Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś chciałbym zaprezentować husarię. Jest to pierwsza część. Jest to pierwsza część z serii Husaria przedstawiająca walkę zbrojną. Szczerze powiedziawszy, bardzo się cieszę, że ktoś wyszedł z taką inicjatywą. Niemniej jednak uważam, że wykonanie nie do końca jest takie, jakie by się chciało. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Także bardzo się cieszę, że ta moneta trafiła do mojej kolekcji. Jak jakościowo dobrze by nie była zrobiona, jest to husaria. Z tyłu mamy orzełka w koronie, jeden grosz polski, Rzeczpospolita Polska. Oczywiście cztery dziewiątki, jednouncjowa srebrna moneta.